Football Baby to są ogólnorozwojowe zajęcia ruchowe z elementami piłki nożnej.
Ja za siebie mogę powiedzieć, że jak najbardziej polecam zajęcia Football Baby w Głogowie dla wszystkich rodziców.
Przede wszystkim to, że to jest od najmłodszych lat już promowanie zdrowia, pokazywanie, że ruch jest bardzo ważny i wpajanie dzieciom, że ruch na świeżym powietrzu, tak jak teraz mamy możliwość, to już tym bardziej jest naprawdę bardzo dzieciom też potrzebny i wskazany. Nim jest złapać tą linę. Dobra? Tak. Dzieci właśnie, tak jak teraz prowadzimy od dwóch do czterech lat, to tylko zabawa. To jest właśnie główny przekaz tego sportu i tego ruchu. Jest aktywnym udziałem rodzica. To też jest bardzo ważne, że tutaj dziecko nie jest pozostawione samo sobie, tylko rodzice również uczestniczą. Myślę, że to jest głównie motywacja do działania i pomaganie dzieciom w wykonywaniu różnych ćwiczeń. Bardzo często jak rozmawiam z rodzicami, to właśnie zdarza się, że mówią: o, takie ćwiczenie fajnie, poćwiczymy sobie gdzieś tam na działce albo w domu, albo o, takie też robiłeś. Zdecydowanie wynoszą na pewno tutaj sporo z tego, co robimy z nimi.
Aktywnie uczestniczymy i ćwiczymy z dziećmi, pokazujemy im, jak pewne ćwiczenia też trzeba robić, bo wiadomo, to w pierwszym momencie rodzice są tym autorytetem, z którego biorą przykład i jego chcą naśladować. Więc my możemy przyprowadzić dzieci na trening, ale wcale nie znaczy, że one muszą słuchać pani trener albo pana trenera gdzieś na późniejszym etapie, tylko chcemy też dawać dobry przykład, że my też robimy te ćwiczenia, też robimy te zajęcia, w których, o których pani trener prosi.
Przeciągamy liny razem, są różne zabawy wspólne, także nie tylko dziecko korzysta, ale rodzice również.
Spędzam z synem wolny wspólnie czas. Możemy razem no, aktywnie spędzić czas. To jest najważniejsze, nie? Żeby dziecko tylko nie siedziało przy telewizorze czy cokolwiek.
Podają do siebie piłki, rzucają, kopią, ganiają się wzajemnie, więc różnego rodzaju berki z linami, przeskakiwanie przez liny, przechodzenie pod liną, nad liną, to rodzice bardzo chętnie uczestniczą.
Zajęcia tutaj, które były już prowadzone, to sam zauważyłem, że to są bardzo proste, a bardzo fajne na koordynację ruchową, na, na zwinność. Takie rozwijają właśnie ogólny rozwój dziecka w tym wieku.
Uczestniczają takie dzieci, które w ogóle nie chodzą ani do żłobka, ani do przedszkola. I rodzice mówią, że to jest bardzo fajna forma już wdrażania się i poznawania nowych dzieci, żeby właśnie te znajomości później łatwiej było im nawiązywać.
Zważywszy na czasy, w jakich żyjemy, gdzie wszyscy wolą siedzieć przed komputerami albo jakieś tablety, iPady, to wyszliśmy z małżonką z założenia, że my chcemy, żeby nasze dzieci były takie jak my, czyli aktywnie spędzały czas właśnie na jakichś, same dla siebie, na ćwiczeniach, na, na grach zespołowych, bo to też kształtuje dziecko w dalszym życiu. Współpraca, słuchanie się przełożonych czy trenerów.
Bardzo serdecznie zapraszam dzieci w wieku od dwóch do czterech lat, a także rodziców lub opiekunów do wzięcia udziału w Football Baby, zapisaniu się chociażby na pierwsze zajęcia, które są całkowicie darmowe i można przyjść zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wygląda. Myślę, że mamy tutaj dużo zabawy, dużo fajnych ćwiczeń, które też można później z dzieckiem w czasie wolnym wykorzystać.